Dzień dobry, Wilczy Apetyt wita ponownie. Dzisiaj z racji tego, że już listopad, z racji tego, że do świąt Bożego Narodzenia coraz bliżej, tak sobie pomyślałam, że może zrobilibyśmy przyprawę do piernika. Oczywiście piernik to jest ciasto, które zazwyczaj gości na naszym stole w trakcie świąt, więc myślę, że taka nasza przyprawa będzie super dodatkiem właśnie do tego pierniczka. Więc zaczynamy. Hops i lecimy. Do czystego i suchego naczynia miksującego włożyć 40 g laski cynamonu przełamanej na pół. Mam, ale nie wiem, czy to ma być to, czy to ma być, kochani, przełamana jest. Jest. Zobaczymy, jak sobie nasz Thermomix da z tym radę. I tu mamy jeszcze dwie. Nie mam, kochani, 40 gram, ale dam tyle, ile mam. Po prostu. Zrobimy ciut mniej, ale będzie, prawda? Dalej. Dwie płaskie łyżeczki imbiru suszonego, mielonego. Mamy imbir suszony, zmielony. Dajemy dwie płaskie łyżeczki. I dwa. Ok. Dalej. 5 gram gałki muszkatołowej całej. Ja niestety nie mogłam znaleźć gałki muszkatołowej całej, dlatego mam mieloną. I dlatego dam mielonej. A nie wiem tak naprawdę, jak się ona będzie przekładać. O, damy troszkę mniej, żeby nie było przesadnie. Następnie 10 ziaren ziela angielskiego. Więc damy 10 ziaren. 2, 4, 6, 8 i 10. Akurat. 10 goździków.
6, 9 i 10 jest. Następnie 25 nasion kardamonu wyłuskanych. Też niestety nie znalazłam nasion. Więc tak naprawdę na oko wsypię po prostu tego kardamonu mielonego. Też żeby nie przesadzić i nie przedobrzyć. Myślę, że po prostu wystarczy. Następnie jedna gwiazdka anyżu, tylko ziarna. Ta sama sytuacja. Niestety nie znalazłam. 20 ziaren pieprzu ziarnistego. Czarnego oczywiście. 4, 8, 11, 12, 15, 18 i 20. Teraz przykrywamy miarką, <clears throat> pokrywką z miarką i przez minutę i 30 sekund na najwyższych obrotach, bo na obrotach 10, będziemy to wszystko mielić. Będzie głośno, myślę. Ale spotkamy się, kochani, jak się nam to wszystko zmieli. Cisza. Wszystko nam się już zmieliło. Tutaj już ściągnę od razu sobie z naszej pokrywy. Dokładnie, bo ta przyprawa to na wagę złota, kochani. Próbować jej nie będę, aczkolwiek powąchamy, zobaczymy, co to nam z tych naszych proporcji, które same sobie dołożyłam, będzie. No, zmieliło bardzo fajnie, prawda? Pachnie jak przyprawa. Kosztować nie będę, bo nigdy nie kosztowałam przyprawy do piernika. Mam przygotowany słoiczek, ale zanim przesypię do słoiczka, myślę, że przesypię do miseczki, bo będzie mi zdecydowanie łatwiej. I cóż, kochani, przesypię i będzie ładnie w słoiczku. Zachęcam Was do robienia sobie samemu różnego rodzaju przypraw. Będę właśnie dużo filmików też poświęcać na to, bo przynajmniej wiemy, co mamy w tych naszych słoiczkach, wiemy, co dodajemy do tych naszych, do tego, co gotujemy, do tego, co pieczemy. Dlatego serdecznie Was do tego zachęcam. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że Że oglądacie, że subskrybujecie, że lajkujecie. Oczywiście jak zawsze proszę o komentarze, abym wiedziała, co chcecie wspólnie ze mną przygotować, albo co ja mam dla Was przygotować, czym Was zachęcić, zanim sami spróbujecie. Trzymajcie się cieplutko, pogoda jest jeszcze piękna, więc spacerki oczywiście jak najbardziej. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!